Battle Royale. Do waszej pozycji zbliża się chmura gazu. Lepiej ruszajcie.
Dobra, ja po prostu muszę mieć M K. To co, wracamy? W sensie na airport? Czy na wieżę?
No, nie no, airport.
Quick decision.
Myślę, że airport.
To dobre miejsce na lądowanie.
Airport. Airport.
Uwaga, wrogi żołnierz. Wasz główny cel to wybić wroga.
Pojawił się wrogi ważny cel. To ma przejebane, jak on jest na tym superstorze. Leci ziomek. Ja do niego idę. Bo muszę zabić. Się nawinął. Pizda. O kurwa, drugi chyba.
Uważaj.
Nie, ty kurwo jebana, ma tak mało H P. Ach, muszę zobaczyć powtórkę. Ile ja mu zabrałem? O, na pistolety palce, zajebiście.
Twój kompan dostał dzięki.
Dziwko.
Właśnie wraca do bazy. Zwycięstwo zależy od ciebie. Doprowadź misję do końca.
Oznaczyłem stację zaopatrzeniową. Punkt medyczny oznaczony.
Biegnie ile sił w nogach, aby wykupić swojego kompana. Ważny cel, mogłeś sobie wziąć. Znaczy nie to.
Punkt medyczny. Siądę za kierownicę. Punkt medyczny oznaczony.
Nadlatuje chmura gazu.
Punkt medyczny oznaczony.
Kurwa, mordziaty, dziękuję. Halo.
Jestem, jestem.
Mam tu ulepszenie.
Snajpex siedem ściąga cię z powrotem.
Brutal.
No to to jest twój shotgun. W sensie nie twój, tylko inny. A też zajebisty.
Skrzynka z pancerzem, amunicja obalająca.
Skrzynka, skrzynka to jest.
Ktoś potrzebuje pancerza?
Z pancerzami jakbyś chciał.
Nasza drużyna jest w bezpiecznej strefie.
Weź kop z nimi trochę kasy.
W domku dwóch.
Kop z tym, kop z tym.
E, masz.
Dajcie tu jakiś zwiat.
Oj, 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 oj. Tutaj ziomki. No, za wybitna broń, chuj.
Ja chyba, że jedziemy kładem gdzieś indziej. Helikopter. Bierzemy kłada? Gdzieś jedziemy?
Eee, w sumie, jak chcesz. Naprawdę. Masz amunicję wziąć, czy może?
No. Masz.
Je, dziękuję.
Jak chcesz amunicję obalającą?
Nie wiem w sumie co ona mi da, ale możesz innego kopnąć.
Ja, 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 ja też nie wiem, co to jest, masz. Aha, nie, bo to, ja sobie, ja sobie to sam dałem.
Patrz, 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 patrz. Jakby to nie miało takiego rozrzutu, to oni już by mieli banię obydwoje. Gdzie mi to dałeś?
Nie, przypadkowo sam wziąłem.
Nie,
Gdzie?
Tutaj gdzieś. Nie wiem, boję się. No właśnie gdzieś tutaj. Ja mi się wydaje, że tu za ścianą jest.
Jest tu.
Ja? Zabiłeś? Pięknie.
Jednego. Jeszcze jeden jest. Jeszcze jeden jest gdzieś.
A gdzie?
Nie mam pojęcia.
Wezmę sobie tą pepeszę. Niby fioletowe, ale może coś podziałać. Ale mam przynajmniej kewy. Rozbijałeś szybę jakąś?
Tak.
Dobra. Gdzie jest ten typ? Gdzieś tu. On chyba jest na dachu. Albo w oknie.
Nie wiem, uważaj.
Ta broń ma tak dojebany celownik, ale ma... <gasps> Auto, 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 ludzie. Tu, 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 tu są ludzie. Blisko bardzo. Dalej troszeczkę. Ale patrz tam.
No jest tam kład. Podejdźmy, podejdźmy szybko.
No właśnie.
Bo on jakby, czek- on jakby czekał na kolegę.
To dawaj. Dobra, dobra, to czekaj. To znaczy chodź.
Jest dwóch. Balon jeden.
Drugi też. Zajebiście. Trafienie w głowę.
Rzut uzbrojenia zaraz dotrze.
Para osiem trzy.
Tylko przydałoby mi się coś... Przydałoby mi się coś lepszego niż... Niż te gówno, co mam. A kacz może być jakaś.
Co masz?
Co?
To weź sobie tego Karp dwa. Ja sobie go wezmę. To jest, nie, to jest chujowy.
Nie, on, on chujowy jest, nie podoba mi się.
Ja chcę tego Karp dwa, on jest spoko.
Ej, zamawiamy zrzut, czy, czy nie, zrzutu chyba nie. Czy nie? Chociaż przydał...
Ja tutaj jedne Claymora, bo jego nie widać.
Ej, przy, przydałoby się ten zrzut może, co?
Mm, w sensie jak chcesz. Ja bym na pewno chciał coś w stylu...
No czujnik, emeczka, coś w tym stylu by się przydało jednak, nie?
Tak, właśnie.
No to może chodź.
Ja mam właśnie emeczkę.
To cho- Chyba, że pod... Nie no, pode... Nie, zamówię gdzieś tutaj może, czy nie? Czy, pod... czy podejdziemy?
No możemy, dobra, dawaj.
Podejdziemy, czy zamawiamy?
E, to tutaj jest ziomek, na pewno.
A?
Nawet dwóch ziomków.
sto dwadzieścia.
Więc jak chcesz.
Dobra. Chuj. Ryzykuję. Najwyżej zginę, trudno. Ej, chodź tu do mnie. Gdzie ty jesteś?
Mam ich oznaczony już. Idę, idę, idę.
Ja już ten zrzut wziąłem nawet.
Dobra, to chodź.
No czysto niby jest.
Aha, bo ty wszedłeś do zrzutu, dobra. Idę do ciebie.
No czy, czysto niby tutaj jest.
Niby.
No, no czujnik nie pokazuje nic. Znaczy ciężarówka jedzie gdzieś obok mnie, ale to nie, nie blisko.
Mam lunetę obserwacyjną i mi tutaj podchwytuje.
Tracicie teren.
Dobry. Mamy swoje itemeczki. Bardzo ładnie.
To zaraz by się przydało podejść do sklepu po B S P i sam tego, i to, i to zestawy.
No.
To chodź, wrócimy do tego sklepu. Mamy kasę.
Mamy idealnie dwanaście tysięcy, w sensie ty masz na dwa zestawy i B S P.
No kup, kupię, kupię tego, dwa zestawy i B... Nie, B S P czy, czy co? Dwa zestawy i B S P, nie? Ej.
Co?
Dwa zestawy i B S P, czy zestaw i dwa B S P?
No chyba dwa zestawy i B S P jak chcesz.
No dobra.
Więc cztery koła mi możesz dać.
Ej, nie mogę kupić zestawu. Aha, dobra.
To musisz mi dać cztery koła. Dzięki.
Użyć B S P?
A jak chcesz.
No to może jeszcze nie B.
Możesz.
Dobra.
Chodź na pociąg w sumie.
Dajcie tu jakiś zwiat.
Albo. No, wyjebane. Czekaj, bo ja mam snajpera. Oni są tu, oni idą tu i są tu. Tutaj, na dachu, w dalszym ciągu.
Ziomki no, tam z tyłu.
I ziomki tutaj blisko.
Ej, jest, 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 jest tu, tu. Na, na, na pociągu jest.
Na pociągu. No, widzę właśnie. Widzisz go chociaż?
Obity.
Kurwa, bo ja go nie widzę. Dobra, widzę. One shot. One chance. No chuj, już nie mam szans. O, jednak mam. Czekaj. Po kewie.
Co, spróbuj, spróbuj.
Nad nami B S P wroga.
No chyba już chuj. Nie, nie mam szans. A szkoda. Gdzie leci ten ten? Okej. Cały czas, oni tam są, te chuje. Myślę.
No my też tu ciągle jesteśmy.
No właśnie.
Tak stoisz na widoku, zaraz ci ktoś się wyjebie.
No tak będzie.
Kurwa.
Boję. Mi się ten kład cały czas wyświetla na czerwono.
Stary, jestem, jestem, jestem stary tak niewyspany. Wróciłem do domu, nie wiem, gdzieś chyba około pierwszej, nie?
No.
Bo się bawiliśmy, a raczej znajomy, nie wiem czy oglądałeś, bawił się w hazardzistę na stacji.
Ja pierdolę.
Eee, no bo kupował zdrapki, kurwa, co chwilę. Zrobił...
Aha, no.
No, oglądałeś to czy nie? Czy pominąłeś?
No trochę tak.
No, no, ba- i potem kolejny kupił tak cały czas, kurwa, wyjebał kilka, te, kilka dziesiątek, kurwa. I tego. Yy, <laughs> I wygrał dwa złote tylko tak naprawdę. <laughs> Ale dobra, no nieważne. I wróciłem do domu. Jeszcze pogadałem trochę z Natalką, pooglądałem i zasnąłem po drugiej może.
No.
I kurwa, stary, o po ósmej się obudziłem, bo był alarm pożarowy, no nie? Mam niedaleko obok siebie straż pożarną. I alarm był.
Czego?
W sensie, no ten... Nie, to jest coś, co, kurwa, to, co, coś, to coś znaczy, że wiesz, że jak raz zadzwoni, jak dwa, jak, jak trzy, jak cztery i tak dalej, nie?
Tak, tak, no.
No i on zadzwonił trzy razy, nie? I potem słyszałem co chwilę chyba dwie straże pożarne. piętnaście minut później, stary, słyszałem karetkę na sygnałach, później znowu karetkę na sygnałach.
Kurwa.
I to nie na tych zwykłych sygnałach, tylko tych takich, wiesz, takich jakby szybkich, nie? Tych takich awaryjnych, że już, na szybko, rozumiesz, co chodzi, nie?
No.
Zbliża się chmura gazu.
No, no i po prostu no już kurwa nie zasnąłem po tej ósmej, ja tak naprawdę od ósmej nie śpię, nie?
Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Mało spałem w chuj.
O.
Plecy mam. Kurwa.
Daleko? Daleko?
Nie wiem, nie wiem gdzie. Dobra, leczę się.
Daleko?
Szybko. Tam są.
Daleko?
Tu, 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 tu są, tu są, tu są, tu są gdzieś. Dobra, schowałem się w środku na razie. Ja się leczę. Może nie wychodzę.
Jeden po kewie.
Dobra, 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 dobra.
Strzelają, kryć się!
Po kewie. Dwóch jest, dwóch jest obitych. Uważaj.
Jeden leży. Zabity.
Drugi tak.
Jest. Uff.
Brutal zadziałał. <laughs>
Good action, bro.
Brutal zadziałał. Ja pierdolę. To jest moja ulubiona...
Brutal jest dojebany.
Stary kurwa, ja teraz mam nowe, nowe broń. Już jebać te R P, R K, już jebać R K M-a. W dupie go mam.
A, jaką fajną M-kę znalazłem. Dobra, kurwa, kupuję. No i teraz co mam kupić? Nie wiem.
B S P kup. Aha, bo ty tego, kurwa to nie wiem.
Nie mam zostały.
No jak, jak uważasz?
Dobra, zestaw sobie kupuję.
Okej, okej.
Przyszedłem na samą luba egoistę.
Nie no, nie ma problemu.
Powoli się zbiera i zajebiście. A ja nawet nie jestem wykąpany.
No co, wychodzi?
No mówiłem, że tak około pół do wychodzę.
A, czyli, po, czyli, czyli koniec rundy. Nie, po tej rundzie kończymy.
No, po rundzie, po rundzie wychodzę. Po rundzie, po rundzie kończę, idę się szybko kąpać.
Dobra, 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 dobra. No to ja sobie pójdę na FIFA może czy coś. Ej, na plecach. Ej! Claymore jebnął.
No.
Tam w tym wagonie. On wybuchł teraz. O tło.
Serio? W
Wszyscy do wyznaczonego
Ta, wybuch.
jakim wagonie?
Dopiero
punktu.
To był mój!
od tutaj chyba.
O kurwa, snajper, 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 snajper.
Jest, jest, jest tam, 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 jest tam. Mówiłem, że wybuchło coś, kurwa.
Po kewie.
Ter je, jeden jest chyba. czterdzieści metrów.
Dwa zwycięstwo graną, kurde.
czterdzieści trzy. Ej, podchodzą. dwadzieścia pięć metrów. O, tu jest.
Oznaczam punkt zborny.
No.
Tak, wiem gdzie jest. Leczę się szybko.
Powalony, jeden powalony.
Nie żyje.
Drugi też.
Ej, to jest jakiś inny team jeszcze. Chyba. Chyba, że, chyba.
Nie, oni mają zestawy do samolonu najpewniej.
Aha, dobra, dobra. Zabiłem, zabiłem. Nice. Mamy, mamy, mamy to.
Zajebiście, ja też. To jest nasza miejscowa, stary. Oni hajsu nie mają.
Ja mam. Kupić B S P? Ta, B S P.
No dobra, dawaj.
<laughs> To jest nasza miejscowa.
Proszę o zwiat na mojej pozycji.
To jest nasza miejscowa, stary. Tu, przy tym.
Znaczy, to, to jest miejscowa wtedy, kiedy mamy, kurwa, dobre itemy, bo jak mamy chujowe, to chujowo tutaj jest.
No, strasznie. Po cztery fragi mamy, wow.
O. Razem? Nie, po osiem fragów mamy, kurwa.
Po cztery mówię.
<laughs> No bo to, no bo oni tu podchodzą, ja jednego, to drugiego, tak się kończy.
No właśnie. To jest za górą, to chuj. Gdzie oni są? W tym hangarze.
Tak?
Tu na środku. Oni to będą wychodzić pewnie. A gdzie oni idą, to ja nie wiem. No bo do sklepu.
Tak, do sklepu pewnie. Ktoś wychodzi ze strefy stamtąd. No to stamtąd lubią ludzie wychodzić.
No niby czysto na plecach. Ale kurwa nie ufam temu czujnikowi.
Kurwa, wyzdrowił nie mogę.
Od... Odkąd odkryłem, stary, że jest to taki atut, że nie wykrywa kurwa czujnik, to nie ufam mu czasami.
Bez kitu? Nie wiedziałeś o tym, że jest duch?
No nie, ja, ja w ogóle, bo ja, nie, bo ja ogólnie jak z wami grałem, to nawet nie wiedziałem, że, że mogę sobie, wiesz, te w zrzutach własne, własne robić te te, nie?
No. Jezus, to ty, no.
Ja po prostu sobie wchodziłem, kurwa, klikałem, dołączałem i miałem wyjebany, nie? I zbierałem itemki.
No.
A później pamiętam, chyba czekaliśmy na kogoś, bo wszyscy coś tam... To chyba ty poszłeś z Hasikiem wtedy do sklepu po tego, po lody, ekipy czy coś takiego.
No.
I wtedy się zagłębiłem w to i to ogarnąłem, no i sobie poklikałem.
Mm. Widzisz, warto było, warto.
No.
No kurwa. Aha, się skończył ważny cel chyba. To się czasem kończy.
Tracicie teren.
Kurwa, strefa powoli idzie. Chujowo będziemy musieli stąd wyjść. Chyba.
Ja mam jeszcze ostrzał.
Chociaż nie, mogę pójść do ciebie tam bardziej.
No, możesz do mnie podejść. Tutaj jeszcze mamy.
Znaczy w sensie jak, stre jak strefa będzie szła, no.
No. Maski mamy, więc jest fajnie. Coś mi mignęło. Ale ziomki to to nie były. A szkoda.
Poluje na was wroga drużyna, bądźcie.
No zajebiście.
Serio?
Ej, ziomek.
Ale idą, idą do nas?
Kurwa, prawie. Nie, tam daleko był. Tylko że chyba centymetr nad jego głową wylądował, no. Pocisk wylądował. Na pewno są tam, no to jest pewne, bo tam widzę, że ktoś strzelał do niego.
Kurwa, zaraz będę musiał do ciebie już przejść.
No, niestety tak. No to już chodź, bo już się zżera.
Dobra, to już idę.
No dobra, no. Ale zajebiście, szkoda, że nie mamy kasy, bo mamy zajebiście sklep tutaj razem ze strefą.
No, właśnie.
Takie B S P-ki, jakbyśmy mieli tak z, nie wiem, z dwanaście tysięcy, to B S P-ki co chwilę, czy, czy byśmy mieli.
No.
Koniec walki.
Tu masz, bo tu masz więcej hajsu.
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
Poczęstuj się.
Wziąłem, wziąłem. Uważaj, żebyś heada nie wyłapał.
Majno.
Tylko wiesz co, ja, ja, wiesz co?
No właśnie.
Musimy stąd iść, bo jak pójdzie strefa i ktoś nas wyłapie stąd.
Właśnie.
Strzela?
Dostałem, dostałem, dostałem.
No właśnie, musimy iść, stary. Choćby tym murem, bo oni wiedzą tutaj.
Chodź tędy murem, no. Chodź.
Bo oni, stary, wiedzą o nas, jak, jak będziemy szli razem ze strefą, to nas zdejmą.
No.
Tylko, tylko żeby się nie pchać, kurwa.
To tu już muru nie ma.
I co, i co robimy? Chyba że będziemy szli tędy przez samoloty jakoś tutaj.
Na chwilę się możemy zatrzymać. Tu widzę ziomka.
Ej, przez ciężar... O tu! Adam, Adam, tutaj przez ciężarówki. Tu są ciężarówki, kurwa, kilka jest.
Mm. Gdzie są ciężarówki?
No o tutaj są ciężarówki, możemy ciężar... przez ciężarówki po prostu przechodzić takim slalomem.
Zbliża się chmura gazu.
Idziemy? Tutaj się...
No właśnie. Masz rację.
Auto. Tak, tak kurwa, nie, nie wiem, czy to jest dobry pomysł iść razem ze strefą, ale... Tak chociaż coś koło tego.
Tu innego wyjścia nie mamy.
A chuj, przechodzę do hangaru. Ryzykowne.
Chodź.
Han- do hangaru?
No ale innego wyjścia też nie mamy.
No dobra. Niby czysto, ale wiesz...
Jak mamy kampić, to jest kampmy, nie?
No, nie niby czysto, ale wiesz, no. Te czujniki jebane, nie?
Mm.
No musimy przejść, kurwa.
Jak chcesz ducha, no to tu masz jeszcze zrzut.
Nie, nie.
Tu jedzie tir z auto, tir z ziomkiem.
Ja proponuję, ja proponuję iść tutaj, ja proponuję iść do tego domku, znaczy samolot. Ej, jest tam ziomek, ja zobaczyłem przypadkowo.
Wróg mógł tu być.
Ej, chuj, trzeba iść, Adam.
Ziomek, tu, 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 blisko! I zmieniaj broń teraz! Nie widzę. No, w chuj siana.
Zbliża się chmura gazu.
No chuj z sianem, jakby nie mamy sklepu.
Bezpieczną strefę.
jedenaście osób. Tylko jesteśmy w... Kurwa, powiem ci, że strefa...
Patrz, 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 tu jest ziomek.
No to strzelaj, strzelaj, ja nie mam, ja nie mam jak, strzelaj. Oni po drugiej stronie też tam siedzą, kurwa, wszyscy.
No to rozbiję szybę, będzie mi łatwiej widzieć. Leży.
Nice. Nice!
Zabity, dwóch zabiłem.
Kurwa.
Ale mamy miejscówę, stary, zajebistą.
Dziewięć, dziewięć, dziewięć osób. No tylko, że strefa idzie. Mu- za- Jak wyjdziemy teraz... Nie, jesteśmy w dupie, co robimy? Nie ma gdzie się schować nawet.
Kurwa.
Chyba że za tym, o.
Tu możemy się schować za tym.
Oznaczam punkt nawigacyjny.
Tylko patrz w prawo i patrz w lewo.
To teraz? Teraz.
Tym, czujnikiem.
Dobra, lecę. Chodź, chodź.
Chodź szybko. No, mamy strefę. Ale wiem, że w okolicy mamy też ludzi. To bardzo dużo ludzi. W prawej pewnie nikogo nie ma.
Wydaje mi się, że tam mo- gdzieś stąd może zaraz wyjść.
Tak, no to mogą być właśnie. A z pleców?
Tak, tak, na, na, nagle ktoś może wyjść, kurwa.
Udało ci się przejść do pierwszej dziesiątki.
Osiem osób, stary, sześć, pięć teamów.
Ja pierdolę.
Nie możemy się pchać, kurwa. Ale stary, nawet jakbyśmy teraz zginęli, to trudno. Zajebista runda.
No, żebyś wiedział.
Przy pociągu się strzelają.
Mm. Ziomek tu.
Ej, weź.
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
Ziomek tam jest, o tam o.
Gdzie? Ja widzę tutaj ziomka. Dwóch ziomków nawet. Leży jeden.
Ej, stary, pięć osób.
Dobiłem go.
Nice, ale jeszcze, ej, stary, jeszcze cztery. Nie pchajmy się, nie pchajmy się, spokojnie.
R P G do mnie. Nie możemy się pchać. Leży zabity.
Czterech wrogów. Wiecie, co robić.
Ale spokojnie, trze jeszcze trzech jest, ej, nie ma co się pchać.
Leci ziomek tutaj biegnie.
Dwa teamy, czyli jest dwóch, dwóch, jeden.
Tak, widzę.
Ej, nie, nie wychylać tak, Adam. Jesteś zbyt widoczny. Ej, musimy iść, musimy gdzieś iść. Ej, ziomek tam, tam, tam.
A tutaj widzę ziomka z R P G-iem.
Ej, tu jest ziomek, tu jest ziomek, tu jest ziomek za tym, o.
Kontakt z przodu.
Chodź, chodź.
Gdzie? Za, za czym o?
O, tu jest, za tym.
Za tym o, tak?
Mołotowa.
Dobra, to nic nie dało.
Po kewie.
Kurwa, znowu nie strzela.
Zabiłem jednego. Tu, za tym jest, o, za tym, o. Ostatni. Mamy to. Stary.
Ostrzał kasetowy.
Uda się.
Kurwa mać, uważaj.
Jest, zabiłem.
Jest, mamy to, wygraliśmy.
Ja kurwa, jest!
Wygraliśmy, kurwa, jest.
Ja pierdolę, udało się.
Jest, ale, ale runda.
Ale akcja.
Ja pierdolę, udało się.
Kurwa, co to było? Jo. O kur...
Jesteśmy kozakami, stary.
To było niesamowite.
Ale runda kozacka.
To było kurwa genialne, stary. Chyba cztery fragi ze snajperki.
Ale ty, powiem ci, stary, tak, nie? Na końcu teraz z tą snajperką, nie? Od tego hangaru, co wyszliśmy do tego, tego małego domku, nie?
No.
Stary, byłeś bogiem. Tak ze snajpery zdejmowałeś ludzi. Kurwa, gdyby...
No chyba czterech czy pięciu.
Kurwa, pierwsze miejsce. Runda na YouTube'a jak chuj, ja pierdolę.
Normalnie.
Nice.